Daję!
Wow!
Puk, puk, kto tam?
Gabryś!
To jest do żonglowania.
Dobra. Ile ty hajsu wydajesz na to? To nie jest ściema? On zbankrutuje przez nas.
Siema rodzinko, tu edi, czyli bracia.
I Gabryś, czyli bracia.
W dzisiejszym odcinku jest z nami Pepe, którego już poznaliście i dzisiaj kupuję wszystko, co Pepe dotknie na ślepo, ale nie będzie takie proste, bo wszystko, co dotknie nogami. Czyli będziesz musiał dzisiaj chodzić na rękach, skakać na rękach.
Będę lewitował.
Dlatego koniecznie oglądajcie do końca, będzie dużo się dzisiaj hardkorowych akcji działo. A jeśli jesteś nowy, to subskrybuj kanał, bo od grudnia odcinki wjeżdżają codziennie od poniedziałku do piątku.
Daj!
Więc zaczynamy. Mamy ze sobą opaskę. Tą opaskę Gabryś miał w odcinku, gdy jemu kupowałem wszystko.
Tak, myślę, że to będzie naprawdę szczęśliwa opaska.
Więc Pepe, trzymaj, to jest opaska dla ciebie. I słuchajcie, ja też mam przy sobie karty. O, są różne liczby, od dwójki do dziesiątki.
Te liczby, tak jak...
Pepe, ty będziesz dotykał rzeczy, ale tak jak powiedziałem, tylko nogami.
Tymi tańczącymi stopami.
I Gabryś, tą kartę, którą wylosujesz, wartość tej karty?
8 tysięcy.
Nie, nie 8 tysięcy, to jest 8 sklepów.
A.
Znaczy nie 8 sklepów, jesteśmy w supermarkecie, ale to jest elektronika, zabawki,
No tak. Wszystko po prostu,
Czyli 8
książki.
cukierki, wszystko
przedmiotów.
Wszystko jest 8 przedmiotów,
co chcesz.
8
Wszystko
wtedy możesz
przedmiotów.
co chcesz
dotknąć.
Dobra.
możesz kupić.
Dobra, Joker oznacza coś takiego, że jeżeli wylosujesz Jokera, to ja Jokerem macham. No teraz akurat Joker, zobaczcie, zamienił się w dziesiątkę, co nie?
Okej, Adi, to
10.
Ale zobaczymy, jak wam pójdzie.
Kto losuje?
losuj, losuj, losuj.
Ja?
Ja jestem za tym, aby było najwięcej, bo jak znacie mnie, kocham jak edi wydaje pieniążki.
No. Ale zobaczcie. A teraz już w ogóle jak czuć tam atmosferę świąt, to rzeczywiście jest takie Christmas shopping, ale dobra, jest dwójka, no tego nie chcielibyście wylosować.
Tak.
Jest ósemka, 8, jakbyś na przykład 8 telewizorów.
7 też.
A jeśli wy życzycie mi dobrze, to dajcie łapę w górę, jak chcecie więcej takich odcinków, to ile?
Super promocja świąteczna jak na Biedronce na Hallmarku.
Ile łapek?
5000, nie, 4999 łapek w górę.
5000 łapek w górę? I wtedy nagrywamy część, jak kupujemy Koksowi wszystko, co dotknie na ślepo, ale też damy mu jakiś fajny challenge.
Dokładnie tak.
Dobra, Gabryś, wybieraj. Ważą się losy.
Aby dobrze.
Którą chcesz, śmiało? Jedną kartę. Którą chcesz? Wyciągnij. Co jest?
Pepe, nie uwierzysz, jest 10. Masz 10 przedmiotów.
Piąteczka.
Nie wierzę w to. 10 przedmiotów po 1000 zł.
To na początek.
Mogą być różne. Będziemy odwiedzać różne alejki, co nie? Na pewno alejkę z elektroniką, alejkę z zabawkami, alejka nawet może i z książkami się trafi. I Gabryś, jemu możesz ufać, ale niekoniecznie, bo on może ci dobrze doradzać, a może też źle.
Ja naprawdę, Pepe, już po tym wiesz, że wylosowałem ci...
Widzę, że karta jest dobra.
No, karta dziesiątka to...
Myślę, że dzisiaj będę miał pasę.
To zakładaj opaskę i lecimy.
Dobra, zakładaj pandę.
A
W takim razie będę musiał przygotować aż 10 alejek, w których Pepe będzie musiał chodzić na rękach albo, nie wiem, skakać na ręce. Ważne, że może tylko i wyłącznie dotknąć nogą i to, co dotknie nogą, no to będę musiał mu kupić.
Uważaj, bo walni.
Do samego końca nie będziemy pokazywali Pepe, co dotkniesz. Nie będziesz wiedział. Dopiero jak już te wszystkie rzeczy kupimy, to wtedy, tak jak zawsze, wtedy dopiero zobaczysz, co dotknąłeś.
To tak jak wcześniej w sumie. Jak?
Jesteśmy w alejce takiej świątecznej. To, co tutaj dotkniesz nogami, jest twoje.
O rany. Ej.
Idziesz dalej prosto.
Wow.
Dalej prosto idziesz.
Ja mam wrażenie, że Pepe lepiej chodzi na rękach niż ja na nogach, jak byłem dzieckiem.
Dalej prosto. Lewo, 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 lewo. I dotykasz.
Ej, co on chce? Mnie nie można kupić, <laughs> mnie nie kupisz.
Prawo, prawo, prawo jednak.
Jaki on jest akrobatą?
Okej, Pepe, stop, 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 stop.
Co się tutaj dzieje?
Dobra, jest dobrze, jest dobrze.
Co się tutaj dzieje? Co?
Zobacz, zobacz, zobacz. Nie, Pepe, nie patrz, nie patrz.
O rany, tylko nie pokazuj mu tego, nie pokazuj mu tego.
Dotknąłem?
Jakie to jest
Ej, kozackie.
Tak.
super!
Tak?
Ej, jak w tym będziesz wyglądać?
A wiesz co, jak myślisz, co mogę się... Ale nie dotykasz rękami, tylko jak dotknąłeś nogą, co to może być? Jak myślisz, jak dotknąłeś nogą?
Znaczy ja nic nie czułem ogólnie.
Nic nie czułeś? Nie. Dobra, ale to jest epickie.
Nic nie czuję.
Wrzucamy do wózka.
To jest po prostu <laughs> epickie.
Ej, dobra, słuchajcie, pierwsza rzecz, myślę, że jest mega fajna. Nie jest jakaś droga, bo zobaczcie, kosztuje tyle, nie będę mówił. Ale szczerze, sam bym coś takiego chciał mieć. Więc dobra, trzymaj się wózka, Pepe.
To ja ci to sprezentuję.
Tak? <laughs> Na Mikołajki, idealnie.
Jak nie będzie za drogie. <laughs>
Teraz idziemy do kolejnej alejki. Zostało jeszcze 9 rzeczy, to dopiero się wszystko zaczyna. Ja też.
Naprawdę, jak na początek zapowiada się strasznie grubo.
No, będzie kozacko. Ja też będę robił relacje na Instagram, więc wpadajcie na nasze Instagramy. Bracia Podłoga oficjalnie, jestem Gabryś i oczywiście B-Boy Pepe, bo Pepe dzisiaj jest tutaj naszą gwiazdą. Powiem wam, że ja się jaram, bo nigdy nie nagrywaliśmy całego odcinka w supermarkecie, a tutaj można dostać wszystko.
Ale ja też...
Jesteśmy w kolejnej bardzo fajnej alejce. Teraz znowu musisz dotknąć nogami coś, możesz, nie wiem, zakręcić się na głowie, wsiąść do wózka, bo nie zawsze musisz chodzić na rękach, możesz siedzieć w wózku.
Tam są Pepe, naprawdę.
To będę ryzykował skręceniem się na głowie.
A ja żartowałem z tym kręceniem się na głowie, ale dobra, to dajcie łapę w górę koniecznie dla Pepe.
A ja będę próbował.
Pepe to jest tańczący chłop i piszcie w komentarzach, tańczący chłop, to ja będę serduszka przypinał.
Pepe, słuchaj, nie będę mógł ci powiedzieć, co jest tutaj, ale później naprawdę będziesz miał satysfakcję z tego. Jak chodź
Zaprowadź mnie do miejsca, gdzie jest trochę przestrzeni.
Ty chcesz się tutaj kręcić na głowie?
tutaj i po prawo. Tutaj i prawo.
Tak, ale mam...
Czy jedna rzecz, którą tutaj dotkniesz, od razu ci ją kupuję, ok? A zobaczcie, ja w międzyczasie kupię sobie tą torbę, bo jak będziemy nagrywać dużo odcinków w grudniu, jak wydaję pieniądze, to w końcu pójdę z torbami.
Tak, doszło.
Ej.
Ej, dobra, to Pepe kręci się na głowie, dotyka jednej rzeczy, ja potem z Gabrysiem walę w trąbę, a wy macie dosłownie 2 sekundy, żeby zasubskrybować kanał. Jak Pepe skończy się kręcić na głowie, to jest wasz challenge. Gotowy, Pepe?
Nie, ale...
Ej, dobra, Pepe, dajesz!
Wow! Jest, mamy, już biorę.
To, ale fajne, serio!
Dobra, i uwaga, trąba! Ja tą rzecz, którą Pepe wylosował, trafiam do naszego koszyka. Jeśli wlatuje, to ty subskrybujesz kanał. To jest nasz zakład.
Ej, dobra, Adi, to jest naprawdę
Pepe, nie ruszaj się.
Podaj, ja trafię.
niebezpieczne.
Ale nie, bo dotkniesz rękami i będziesz wiedział, co to jest.
Ale ja słyszałem, że to piłka.
A sześć. No dobra.
Odwróć mnie w stronę kosza.
Jest, bang!
Dobra, jest trafione, a wy...
No i tak jest.
Subskrybujcie kanał i lecimy do kolejnej alejki.
Tutaj naprawdę na chillku, bo widać, że chyba jesteś na wakacjach. Tutaj troszeczkę wyżej stopa weź. Dawaj i dotknij, tak.
Chcesz to wziąć? Serio?
Dobra, jest, jest, jest.
A ty wiesz, co to jest, Pepe?
Ufam Gabrysiowi.
Ufasz Gabrysiowi? Nie wiem, czy na tym dobrze wyjdziesz.
To jest naprawdę coś fajnego.
<laughs> Zobaczcie, co to jest. Wbijajcie do Gabrysia na Instagram, zrobię mu zdjęcie zaraz i wrzucę to zdjęcie na Insta.
Tak, bo to jest strasznie przypałowe.
<laughs> Puk, puk, kto tam? Ja.
Gabryś.
Dobra, wrzucamy to. Pepe, nie wiesz, co wybrałeś, ale dowiesz się na sam koniec. To jest bardzo przydatny przedmiot ostatecznie, w domu każdego człowieka.
Maliny.
W międzyczasie zobacz, co znalazłem.
Wyglądasz jak kosmita teraz, jak taki joystick. Gabryś myślał, że to jest taka czapka. To nie jest czapka, Gabryś, zobacz, to jest do...
Ej, weź, Adi, bo...
Patrz, to jest do żonglowania.
Dobra.
O, są dwie rzeczy tutaj.
W dół. W dół. Okej, dobra, bierzemy to.
Bierzesz to? Co to jest? Pokaż, co to jest.
Ale...
Ja czuję, że mnie wpuści.
Dobra, bierzemy to tak to.
Na pewno.
Ty, Pepe, to co teraz dotknąłeś Nogą przyda ci się, tobie i Koksowi.
Na pewno?
No, jeśli widzowie wbiją 10 tysięcy łapek w górę, to będzie odcinek z Koksem, Pepe i Koksu.
Na pewno.
Mamy już 4 rzeczy, zostało jeszcze 6 rzeczy i teraz lecimy na drugą część sklepu, część, która dla Gabrysia jest ulubiona. No, zaraz zobaczycie, co to jest.
To ja wiem.
Wiesz, co to jest? No, lecimy tam.
Wiem.
Dobra, jesteśmy teraz na stoisku. Na tym stoisku, Pepe, będziesz mógł dotknąć aż 3 przedmiotów, bo tutaj jest mega dużo fajnych rzeczy.
Dobra.
I pamiętaj, Pepe, że cały czas możesz dotykać tylko i wyłącznie nogami. Możesz zrobić teraz jakąś inną figurę z breakdance na przykład.
Dobra, to niech będzie to tu.
Po swojej lewej stronie masz ścianę, po prawej masz trochę więcej miejsca.
Na drugą stronę zrobię, uwaga.
Tam co dotykasz, tam co dotykasz.
To.
O kurczę.
Co?
Ty, jak myślisz, co to może być?
Nie mam pojęcia, wiem, że to jest pudełko.
No, nogą jest strasznie ciężko wyczuć, więc na koniec Pepe będzie tak zaskoczony ze wszystkich rzeczy. Gabryś chciałby to, co ty masz.
Tak.
Gabryś, dogadamy się. Wraca Pepe biznesmen.
<laughs> Wraca Pepe biznesem. To jest dopiero piąta rzecz, czyli jak będzie 10 rzeczy, ten wózek Pepe już jest prawie pełen, to będzie po prostu aż wszystko wylatywało.
Tam, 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 tam. Dobra, Gabryś, to teraz to, co wybiorę, to będzie dla ciebie. Tylko ja decyduję, kiedy stop i wysokość.
W sumie dostać.
Ja mogę ci obiecać, że się postaram.
Okej, to idziemy.
Ej, zobaczcie. Jak wiecie, ulubione zwierzę Gabrysia i nasze to panda. I zobaczcie, są tutaj pandy, jakie fajne.
Dobra, to ja zrobię im na przekór i skręcam w lewo.
Jakie słodkie pan.
Teraz masz przed sobą zabawki i za sobą też masz zabawki w sumie.
Przed sobą i za sobą.
Dobra, zabierz wózek. Zrobię tak, że się obrócę, żebym nie wiedział, gdzie jestem.
O.
To jest kozackie.
Trzecią.
Ej, zobaczcie, to jest kozackie.
Tak, ale nie!
Tutaj? Tutaj, tak, to.
Pepe postanowił to dotknąć. Fajne.
Jak wiecie, u nas w garażu dokładnie stoi taka furka.
Pepe, są tutaj rzeczy po prawej, po lewej, na przodzie, na tyle. Po prostu wszędzie są fajne rzeczy.
Tak, jest to teraz trzecia, ostatnia rzecz z tego sektora. Musisz już na rękach iść jakby i to walniesz nogą.
Okej.
Tak, to na rękę.
Teraz ta małysza.
Jest. Teraz Pepe, wysoko w lewo, dawaj!
Chyba żartujesz, co ty gadasz?
Dawaj! O, ja nie mogę!
Już?
Adi, zdaj sobie sprawę z tego, że to jest drogie.
Już, już, już. Ej, ile to kosztuje?
Ej.
250. Jakie to jest ciężkie, Pepe, wiesz co ty wybrałeś?
Skoro ten odcinek wlatuje w tym tygodniu, to wbijajcie do mnie na Instagram, a ja zrobię giveaway i wybiorę kogoś i dam jakiś prezent z tego, co dzisiaj kupiliśmy.
To ty chcesz to rozdać? Ty chcesz to rozdać?
Nie wiem co, ale coś rozdam. Więc wbijajcie na mój Instagram i zostawiajcie lajki pod ostatnią fotką.
Dobra, a teraz lecimy do kolejnej alejki. Jesteśmy już w kolejnej alejce i słuchajcie, zdecydowałem, że w elektronice dam do wyboru Pepe dwie rzeczy. Do wyboru, w sensie dwie rzeczy będzie mógł dotknąć, zobaczymy co trafi. Ale tutaj są, jak widzicie, eleganckie koszule. Ja jako magik bardzo często i mam pełną garderobę eleganckich koszul, lubię zakładać koszule. Pepe z kolei taki bardziej streetwear, więc tutaj chciałbym, żeby dotknął jakiejś koszuli.
To nie wywal się, okej?
No i rzeczywiście są same koszule po lewej stronie. Zobaczymy, jaką koszulę wybierze. Ja w ogóle sobie nie wyobrażam Pepe w eleganckiej koszuli i zobaczcie jeszcze w takim na przykład świątecznym krawacie.
Adi, co to jest?
Więc Gabryś, możesz mu ewentualnie zasugerować, żeby coś tutaj blisko wziął, okej?
Adi, co to jest?
Dobra, wołaj go. Pepe, ja cię wypchnę i wtedy nogą musisz coś trafić, okej?
Ja muszę złapać trochę, to
No.
Zobaczcie tego bramkarza. Będą żywe kręgle.
Jest, tutaj się zatrzymałeś. Tutaj, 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 tutaj. Tu się zatrzymał.
Jest! Nie, no Pepe, co ty żeś wylosował?
Piszcie w komentarzach Pepe elegancki chłop, bo to będzie dobry przymiotnik.
Co wylosowałeś?
Wózek jest naprawdę już pełny. Piszcie w komentarzach, bo jestem ciekawy, ile dzisiaj po prostu wydam. Pepe, jak on słodko wygląda jak panda. Ja myślę, że jak ty zdejmiesz tą opaskę, to będziesz się bał światła po prostu, bo zacznie cię po prostu wszystko razić, jak się przyzwyczaisz do ciemności.
Jestem waszą ulubioną osobą. W końcu lubicie pandy.
Dokładnie, <laughs> Pepe jest naszą ulubioną pandą. To nie jest ostatni odcinek z tej serii, bo przez okres świąteczny chcemy więcej takich odcinków nagrywać i wiem, że wam się podobają. Lecimy teraz do elektroniki. Miejsce, w którym...
O, dobrze.
Nie wiem, jak co ci Gabryś doradzi.
Teraz będzie grubo.
Się zastanawiam, ile do końca tego roku w takie odcinki wydamy. Czy kilkanaście, czy kilkadziesiąt tysięcy?
Myślę, że
<laughs> No,
No, jak tak pójdzie, to tak.
kilkadziesiąt na pewno.
kilkadziesiąt na pewno.
Za duży rozmach.
Jesteśmy już pod elektroniką, pod tym sklepem. No ale Pepe się domyśla, jaki to jest sklep. To jest sklep, który uwielbiają wszyscy, kogo zapraszam do tych odcinków i ten sklep, którego nie za bardzo ja ostatecznie lubię.
Ja też bardzo kocham ten sklep.
Pepe, tutaj jest wszystko. Są telewizory, pralki, nie wiem, lodówki.
Lodówki, betoniarki.
No w ogóle Zenek zaprasza.
To będzie grubo.
Chodzimy, lecimy. Jesteśmy z naszą ulubioną pandą. Dwie ostatnie rzeczy. Pepe, wybraliśmy teraz tą alejkę. Tutaj jest coś, co może ci się przydać.
Są tutaj naprawdę dużo rzeczy.
Gabryś cię popchnie i jedna rzecz, której dotkniesz.
Tak.
Ale dziesiąta rzecz, będziesz musiał ją dotknąć na rękach. Wypuścimy cię na alejkę. Im dalej będziesz miał droższe rzeczy, czyli im dalej dasz radę dojść na rękach, możesz zdobyć cenniejszą nagrodę, ok? Ale też musisz uważać, bo tam będziesz mógł coś zniszczyć, więc to będziesz ostrożny. Gabryś, czyń honory, wypychaj Pepe. <laughs> Gabryś się ma siły? Nie, da radę, da radę.
Okej, jest, jest.
Jest, ale cenę, na razie dotknąłeś cenę. A, no to to, dobra.
To, tak, tak.
Okej, to mamy.
Mam?
Ej, powiem wam, że stylowe, fajne.
Ej, ale fajne,
Pasują do mnie?
No, bardzo fajne.
no.
A wiesz, co to jest?
Nie. Wiesz, nawet to mogą być i czekoladki.
To są elektroniczne czekoladki, które zmieniają smak.
Nigdy nic nie wiesz, co dotkniesz.
Masz pilot do zmiany smaku.
Ej, ale zobaczcie, tutaj jest w ogóle panda. Ja myślę, że to naprawdę Pepe musi wylosować. Myślę, że to jest naprawdę znak tego, że Pepe ma potencjał wybierania. Ale najgorzej jak Pepe jakimś cudem walnie w ten chiński telewizor i go rozwali.
Tańcząca panda.
Ej, dobra, ja nie wiem, co się tutaj dzieje, ale Pepe, powiem ci tak, że jak my cię ustawimy, to będziesz miał najtańsze rzeczy po prawej stronie, które i tak są drogie, a im dalej będzie jeszcze drożej po prostu, okej?
Impreza. Tam czy tam?
No, doprowadzimy cię do alejki, więc chodź ze mną. Złap mnie tutaj pod rękę. Ej, dobra, to jest chwila prawdy w takim razie.
Ja mam takiego stresa, że coś rozwalę.
Dobra, tylko Pepe, nie rozwal rzeczy, które tutaj są.
Lecisz, Pepe.
Ale jak rozwalę, też płacisz.
No, będę musiał.
No to co mi zależy? Jedziemy.
Ty, nie we mnie, nie we mnie, nie we mnie.
Boże.
To jest człowiek torpeda. Okej, słuchajcie, musiałem zapać szybko kamerę, bo podbiegł pan ochroniarz, któremu się nie spodobało to, że Pepe chodził na rękach. Obstajcie w komentarzach, ile dzisiaj na to wszystko będę musiał puścić pieniędzy, ale idziemy do kasy i Pepe, zdejmujesz opaskę i najlepsze, zobaczymy reakcję Pepe na te wszystkie rzeczy.
Tak.
Dobra, wyładowałem już wszystkie rzeczy. Pepe, tutaj nie podglądaj. To już mamy kupione, bo to było w MediaMarkt. Tutaj kupujemy te pozostałe rzeczy.
Które są naprawdę epickie, trzeba przyznać.
No mega fajne. Ale na koniec, Pepe, zobaczcie, to coś będziesz musiał założyć. Nie wiesz, co to jest, ale to jest coś na pewno, co będziesz musiał założyć. To jest chyba Przydatna rzecz, która trafi do Pepe domu dzisiaj. Z kolei, no ta najpiękniejszy kolor na świecie, pomarańczowy, tak jak nasza butelka też, zobaczcie Gabrysia. Tego bym się sam nie powstydził. Jeśli chodzi o nerfy, to musimy zrobić kiedyś taki turniej i dla każdego z naszej ekipy, przyjaciół.
Ja już mam kilka naprawdę fajnych.
Pani się pyta, czy to wszystko, a to dopiero początek. Ten zestaw, jejku, ile tego jest. Zanim ta piłka przestanie się kręcić, to wy musicie zasubskrybować kanał. Uwaga. Wow, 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 wow. O, mam nadzieję, że zasubskrybowałeś kanał. Zobaczcie te rzeczy. Gabryś sobie wziął, wrzucił. To jest panda.
Tak, panda sobie wziąłem specjalnie. Długopisy pandy na pewno mi się przydadzą.
Za te wszystkie rzeczy teraz tutaj prawie tysiak poleciał, 938 zł, zobaczcie. Jak tak dalej będziemy cisnąć, to mój portfel spłonie do końca grudnia, ale teraz najlepszy moment. Zdejmujemy opaskę Pepe, ubierzemy go w ten kostium, on jeszcze nie jest, że to kostium, i dostanie wtedy wszystkie te rzeczy. Dobra, słuchajcie, wielki moment. Pepe, 10 rzeczy.
Pepe, naprawdę zjarasz się to, co dzisiaj wylosowałeś.
Pepe, czyli człowiek panda, 10 rzeczy. Pepe, zdejmuj opaskę.
<laughs> Czekajcie.
Zdejmuj opaskę, ale nie możesz się patrzeć na koszyk. My ci będziemy kolejno pokazywać rzeczy, ok?
Także tak.
10 rzeczy. Pepe, pierwsza rzecz, musisz zdjąć bluzę, ponieważ pierwsza rzecz, którą kupiłeś, mordo, zobacz.
O Boże.
To jest taki fajny szlafroczek.
<laughs> Nie.
Zobaczcie.
PPL.
Pepe, to była Pepe Panda, teraz będzie Pepe Elf. No musisz być w tym kostiumie.
Jest
Jak będziesz w tym kostiumie, to wtedy damy ci kolejne rzeczy, nie? No to jest taki warunek. Ja sam chcę taki strój, sam chcę taki strój. Musimy się wrócić i kupić, Gabi.
Ej, idealny rozmiar, nie?
No kozak. Idealny, pasuje?
Nawet buty pod to wziąłem, patrzcie, zielone.
Ej.
No idealne buty.
Ej, łapka w górę dla Pepe. Ja uważam, stary, że to jest kozacka stylowa. W Carrefourze byliśmy. Koszulę sobie wybrałeś taką.
To elf w koszuli, nie? Idealnie będzie pasowało.
Ale podoba ci się, czy nie?
Będzie też,
Bardzo fajna. Idą święta, więc już mam koszulę.
Pepe, kolejna rzecz. Domyśliłeś się, że to była piłka. No trudno się nie domyślić, ale zobacz, jaka fajna gała, nie?
Nie no, piłeczka jest...
no, do ciebie trafia.
Ty. Podaj do mnie. Ale tylko ja mam złe obuwie, tak? Kolejna rzecz, to jest o tym mówiłem, że z koksem będzie walczył.
To są rękawice bokserskie.
Nie no, gdzie ja z koksem?
Rękawice, bo... No.
Jak on jest wielki.
No, ale jeśli chcecie zobaczyć sparring Koksa i Pepe, myślę, że to byłby fajny pomysł. A może na Fame MMA kiedyś, kto wie?
Sparring z Edim.
<laughs> Może sparring, może z knockout z Edim.
O, to... Eddie będzie bardziej w mojej wadze.
Kolejna rzecz, stary, ja ci tego zazdroszczę.
To jest po prostu Hot Wheels.
Zobacz.
O kurde.
I to jaki tor kozacki.
Jak byłem mały, to miałem tylko zawsze rysoraki, a zawsze brakowało wyskoczni. Nadrobię stracone lata.
Jest coś, co
Kolejna rzecz, stary.
O kurde.
trafia w sumie do mnie, więc to jest moje i
To jest...
To było to dla ciebie.
tak, to było to dla mnie, więc no, naprawdę dziękuję.
Ale farciarz.
Ten jak schował.
To jest...
Daj chociaż podtrzymać, że ci wylosowałem. Ale mu fart.
Naprawdę dziękuję.
Dobra, kolejna rzecz, Pepe, na pewno ci się spodoba, to ci się przyda. Sedes.
Deska klozetowa.
Nie, jeszcze nie wiem po co mi to.
Trudna w życiu, więc...
Może sobie powieszę na ścianie, nie? Niedługo idą święta, będzie zima, będzie śnieg, będzie na czym zjeżdżać.
To jest dobra, praktyczna zasłania.
Będzie challenge.
Stary, zobacz to.
O.
To możemy nagrać tu i turniej w Nerfa.
To jest nerw, po prostu...
To będzie spoko, nie?
Epickie, nie?
Mega super. Profesjonalna broń.
Kozackie.
No, bardzo fajnie.
Jak byliśmy w MediaMarkt, pierwsza rzecz, mówiliśmy czekoladki, mówisz czekoladki.
Mnie ciekawi naprawdę, ile Adi po prostu na to
Bo to kolor czekoladowy.
Eddie!
wszystko przewalił.
Boże, ile ty hajsu wydajesz na to? On zbankrutuje przez nas. Aż mi jest go szkoda. Zostawiajmy dla Diego, okej?
Pepe, 10. rzecz, ostatnia rzecz, to była ta rzecz, w której był przypał, co nie? Więc Pepe, telewizor.
O Boże, to jest jakiś pewnie fake.
To kosztowało
Nie, to jest prawdziwy telewizor.
To nie jest ściema?
tyle po prostu pieniędzy Ediego.
Tak, to wtedy to była ta przypał z tym ochroniarzem.
To jest dla ciebie.
Wtedy jak szedłeś, to dotknąłeś nogą obok, ale podszedł ochroniarz i to jest ten telewizor, którego jak byłeś najbliżej, więc ten telewizor ci wzięliśmy.
Kurde, edi, oszalałeś.
No.
Jest bardzo fajny.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego najlepszego na święta.
Dzięki Gabryś, że wylosowałeś 10
Proszę, naprawdę.
Gratulacje, Gabi.
rzeczy.
10 rzeczy dla Pepe
A
Gratuluję sobie.
wylosowałem.
Elfy mają szczęście.
wy subskrybujcie kanał. Od grudnia odcinki wjeżdżają 5 razy w tygodniu.
Dajcie łapkę w górę.
Siema!